Podeszło do Jezusa kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zagadnęli go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał. Jeśli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat pojmie ją za żonę i niech wzbudzi potomstwo swojemu bratu. Otóż było 7 braci. Pierwszy pojął żonę i zmarł bezdzietnie. Pojął ją drugi, a potem trzeci i tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. W końcu umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc którego z nich będzie żoną? Wszyscy 7 bowiem mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: Dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą, lecz ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzewie, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. Na to rzekli niektórzy z uczonych w piśmie: Nauczycielu, dobrze powiedziałeś. I już o nic nie śmieli go pytać. Oto słowo Pańskie. Chciałbym, patrząc na tę Ewangelię, zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Jedna to jest na komplikowanie życia, a druga dotyczy zmartwychwstania, czy głoszenia zbawienia. Saduceusze chodzą za Jezusem, słuchają Go, słuchają Jego kazań, patrzą, jak uzdrawia, jak uwalnia, znają świadków nawrócenia. Słyszą świadectwa, znają apostołów. I co robią wobec tego wszystkiego? Komplikują pytaniami w głowie na to wszystko, zamiast przyjąć to, co Jezus mówi, robi, co jest zapowiedziane i co znają z Pisma, w ich sercu, w ich głowie powstają pytania, łamigłówki pokazujące, że to jest niemożliwe. Że to jest niemożliwe, co Jezus mówi, co słyszą, nie zgadzają się z tym fundamentalnie.
Dlaczego to jest dla nas istotne, dla nas konsekrowanych? Dlatego, że to wszystko, co mamy na zewnątrz, to wszystko, co mamy w zgromadzeniach, w zakonach zapewnione, wszystkie warunki, aby słuchać Jezusa, całe konstytucje tak zbudowane, żeby być bardzo blisko Jezusa, żeby był naszym przyjacielem i żeby każdy z nas był święty, bez wyjątku. To wszystko jest tak zrobione i przygotowane. A później się okazuje w naszym sercu, że powstają różne łamigłówki, że zaczynamy komplikować trochę z pogmatwanego własnego serca, trochę z tego, że różne serca pogmatwane spotykają się razem i jedno nakręca drugie. I dochodzimy do różnych niemożliwości, do różnych sytuacji, których nie da się przekroczyć i do różnego systemu, władzy, wspólnot, no różnych rzeczy, które można tylko jeszcze by bardziej dzielić włos na czworo i pokazywać, że to wszystko jest niemożliwe. Może jeszcze nie doszliśmy do siódmej żony w tych naszych łamigłówkach, tylko gdzieś tam jeszcze, ale patrząc na niektóre rozmowy, również teologiczne, również co do duszpasterskie, to widać cały czas te łamigłówki. A Jezus ma to słowo, że chce prostego serca. Chce prostego serca. On wtedy się może spotkać, jak rozważamy w sercu, a nie jak tworzymy na to wszystko, jak to możliwe i łamigłóweczka. Czyli teologicznie próbujemy pokazać, zrozumieć, ci się nie nadają, tamci się nadają, ci są gorsi, ci lepsi. I w zgromadzeniu, i u ludzi, dzieląc na jakieś kategorie. Dzisiaj przychodzi nam Maryja za wzór oczywiście, której życie jest dla nas wzorem i której życie jest prostotą. Jest po prostu powiedzeniem dobrze. Po prostu powiedzeniem fiat. Że się zgadzam. I zobaczmy, że na to fiat Maryi mija 2000 lat i przez 2000 lat są tworzone coraz to nowe łamigłówki. Jak to jest możliwe, że niepokalana, jak to jest możliwe, że dziewictwo, jak to jest możliwe. I cały czas są tworzone łamigłówki. A ona po prostu powiedziała fiat i rozważała w swoim sercu.
I to jest dla nas gdzieś wezwanie Boże. Po prostu idź. Po prostu. Oczywiście za tym po prostu jest pytanie, no Boże, ale jak? No Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. To jest na wszystko odpowiedź. Niezmienna taka sama. I temu zaufać. Tu jest trud w zaufaniu, że to się tak wydarzy. Ale nie ma innej drogi przy Panu Bogu niż właśnie zaufanie. Bo cokolwiek będziemy komplikowali, to się oddalamy, a nie zbliżamy. Żeby przy naszych komplikacjach w głowie różnych Pan Jezus mógł wkroczyć, to w pewnym momencie ten guzik reset gdzieś tam musi go znaleźć. I znajdujemy go na rekolekcjach, znajdujemy go przy jakiejś ważniejszej spowiedzi. I wtedy nagle wszystko puszcza i widzimy, no to była taka nadbudowa już i to niepotrzebne. I przez to przechodziliśmy w swoim życiu. Widzieliśmy to już raz, drugi, dziesiąty w czasie rekolekcji swoich jakichś takich ważnych momentów duchowych, że wszystko polega na uproszczeniu, na tym zaufaniu: Jezu, ufam Tobie. Więc to jest jedna rzecz, którą chcę podkreślić, że można słuchać Jezusa, patrzeć na Niego, adorować, tak jak Saduceusze, być blisko, a jednocześnie być strasznie daleko. Sercem daleko przez nasze skomplikowane różne wnioski i wychodzenie z tym do Jezusa, tłumaczenie Mu, dlaczego coś jest niemożliwe, zamiast przyjęcie w zaufaniu. A drugi temat, który też z tej Ewangelii chcę wziąć, dotyczy zmartwychwstania i tego, jak Jezus mówi, że Bóg nie jest Bogiem umarłych, ale Bogiem żywych. Bóg jest żywy, jest Bogiem żywych. On przychodzi, On jest zmartwychwstaniem. W Chrystusie wszyscy już zmartwychwstaliśmy. To się już dokonało. Nasze zbawienie w Bogu już się dokonało. Teraz jest nasza odpowiedź, która nie determinuje tego, że Bóg się od nas odwróci. My się sami odwracamy od Boga. Bóg jest stały w tym, że On przyszedł na świat, żeby zbawić człowieka i zbawił człowieka. On już to zrobił. I to zbawienie, to, że Bóg tego zdania nie zmieni, jest kluczowe w rozumieniu Boga żywego do ludzi żywych, że On chce życia.
Kluczowe dlatego, że nasz styl mówienia, styl ewangelizacji może być o Bogu żywym albo o Bogu martwym. Możemy albo mówić o miłości Bożej, albo mówić o śmierci. To jest wybór, nasz wybór, naszego serca. Jak my postrzegamy działanie Boże i co chcemy podkreślać. Bo wiemy, że jest i niebo, i piekło. Ale coś będziemy podkreślać. Wiemy, że Bóg jest dobry i zrobi wszystko, żeby człowiek się z Nim spotkał w zmartwychwstaniu. I będzie czekał do końca i tęsknił do końca. Ale też wiemy, to jest jutrzejsza Ewangelia, że jest to oddzielenie na lewo i na prawo. Chrystus Król, który oddziela owce od kozłów. Więc to się dokonuje. Więc nie negujemy piekła, a jednocześnie jaki jest kierunek naszego serca, naszego przepowiadania, naszego mówienia ludziom. Czy my mówimy o miłości i o dobroci Boga, czy straszymy, że jak nie będziesz w miłości, to będziesz potępiony? Co podkreślamy? Bóg jest Bogiem żywych. On zbawił człowieka, jest Bogiem dobrym. Czy podkreślamy i o tym mówimy, że jak się nie nawrócisz, to będziesz potępiony? To akcentowanie to jest obfitość serca. To jest to, co w nas bardziej coś przeżywamy. Bo możemy być w pewnych przepisach, również zakonnych, trochę z lęku. Możemy tak być. Bo jak nie zrobię czegoś, to będę mieć stratę konkretną. Nie będę się podobać i nie pójdą mi na rękę. Więc mogę żyć w lęku o przepisy i dlatego je wypełniać. Mogę być w lęku, żeby nie obrazić Boga. A mogę robić coś z miłości. Owoc może być taki sam i zupełnie niewidoczny. Tego się nie da porównać na zewnątrz, ale da się porównać w sercu. To, co powiedzieliśmy na początku o entuzjazmie, czy o sercu takim bijącym życiem, to tutaj to jest widoczne. Widoczne jest to po człowieku. Osoba, która robi to z miłości do Chrystusa, ma inaczej bijące serce.
Jest inny pokój w niej, inna obecność, bo to wypływa z tej obfitości kochania, a nie z obfitości lęku, z obfitości zaufania, życia, a nie z obfitości tego, że ja się o coś boję i myślę o śmierci i potępieniu, że mi się coś nie uda, jak nie pójdę za Bogiem żywym. Ponieważ dzisiaj Kościół się też ściera, nie ma jakiejś takiej drogi jasnej, żeby powiedzieć, ma być tak albo tak, jak mamy głosić. Albo inaczej, bo to nie chodzi jak, tylko co akcentować. Mamy dużo też głosów, że nie można mówić o miłości Bożej albo nie przesadzać z miłością. Tak jakbyśmy przesadzali. Ja mam poczucie, że nie przesadzamy. I jest tego cały czas za mało i od lat jest za mało. Ale ten kierunek, gdzie pójść, jakim być, jak mówić, jak ewangelizować, gdzie Jezus chce życia, gdzie Jezus, który zbawił człowieka i to Bóg czyni wszystko. My możemy tylko odpowiedzieć miłością na miłość, no ale jest też droga głoszenia, która będzie drogą bój się Boga, bo cię pokaże. Tak jakby to On karał, a nie ja sam siebie. Słowo, które ty mówisz, cię osądzi. Tak jak czytamy w Ewangelii Świętego Jana, rozdział 12. Ja was nie sądzę, ale to ty sam siebie sądzisz. Masz Królestwo Boże w sobie albo nie. Przyjmujesz je albo nie. To jest cały, cały trud, jak głosić dzisiaj. Wobec miłosierdzia Bożego głoszący też mają lęki, jak czytamy u Jonasza. On chce głosić, ale mówi, nie chciałem głosić, bo wiedziałem, że jesteś miłosierny. Jak jesteś miłosierny, ja im będę mówił o karze, czy coś się stanie, a to się nie stanie, bo ty przebaczasz, bo jesteś miłosierny. I potem się obraża z powodu miłosierdzia na Pana Boga, że się wystawił. I więc my się boimy tego miłosierdzia, wolimy być z takim tupnięciem, że Bóg pokara cię, uważaj. I to jest takie głoszenie trochę bezpieczniejsze, tak by się wydawało. A tymczasem bezpieczniejsze jest to, gdzie jest miłość. Bezpieczniejsze jest to, gdzie działa duch, gdzie pozwalamy na to, że to Bóg w nas, a nie my sobą coś czynimy.
Słyszycie, że nie wykładam, jak ma być, tylko chcę pobudzić wasze serca do tego, żeby gdzieś przyjrzeć się sobie, bo w różnych miejscach głosimy. Czy to w zakrystii, czy w szkole, czy mając kontakt po prostu z ludźmi. A siostry macie kontakt bardzo z ludźmi w pracy. To jaki jest Twój Jezus? Jakiego Jezusa, jaki jest charyzmat zgromadzenia? Tylko jaki jest Twój Jezus? Jaka jest Twoja Ewangelia? Jak Paweł mówi, moja Ewangelia. Jaka Twoja Ewangelia jest, którą przepowiadasz? Czy to jest głoszenie Boga, który ma wyciągnięte ręce do człowieka i najpierw chce spojrzeć, przytulić cię, ukochać? Jezus wie, że jak wtulisz się w Niego, to to będzie przemieniające i będziesz inny. Czy mój kierunek jest taki? Zobacz, tu jest Jezus, który ma otwarte ręce, ale żeby do Niego podejść, musisz zrobić to i to, a potem jeszcze to i to, i jeszcze to i to, a wtedy podejdziesz i On cię może przytuli, jak zobaczy, że może, bo może jeszcze coś. I wtedy cię przytuli i zobaczysz, jak będzie pięknie. Która droga jest moją drogą, mojego doświadczenia i tego przepowiadania Boga żywego, do czego jesteśmy wszyscy wezwani. Jak dzisiaj głosić? To są drogi, które się ścierają, spotykamy jednych i drugich. Jaki jest Twój Jezus? Jakiego Jezusa Ty spotkałaś? I jak dalej Go przekazujesz? Amen.